Dobra, film instruktażowy widzę, mówisz, że mnie już poznałeś i widziałeś, to wiem, że widziałeś, to bardzo fajnie.
Tak.
No automatem przypuszczam, że doświadczenie jest.
Tak. Hamulec, drive. Byśmy mogli już ruszać.
No i więc no to możemy jechać. Także dokręcamy sobie w prawo, nic tam nie jedzie.
Patrzymy, czy nic nie jedzie.
Nie, ja, wiesz, ty się nie musisz tym stresować, bo to już jest moja rola. Więc wyjeżdżamy sobie, tylko uważamy na Skyline'a.
Pierwsze co czuję to ta maska właśnie, bardzo długa maska.
Maska jest bardzo długa, schodzi bardzo głęboko w dół. Teraz tak.
Tutaj patrzymy.
Mamy wolne, więc włączamy się na nitkę, super, bo mamy luźny tor. Od lewej krawędzi więcej gazu. I teraz bez hamowania schodzimy do wewnętrznej, delikatnie gazem. Otwieramy coraz szerzej pod szczyt. Tam, proste koła, jedziemy gazem. Delikatnie do prawej. I teraz proste koła, pełny ogień. I schodzimy do prawej, mamy slalomik. Tu musimy zaraz się poprawić słupeczki do lewej. Ktoś już widzę przeszedł na wprost, do prawej, długi prawy, płynnym gazem. Coraz więcej gazu do prawej krawędzi. Gaz, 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 śmiało, nie bój się. Mocne hamowanie, slalom do lewej. Lewa krawędź, trochę gazem, trzymaj lewą. Dohamowanie, zacieśniamy prawy i otwieramy na zewnątrz. Proste koła, pełny gaz tam na wprost. Trzymaj, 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 śmiało. Zaczynamy hamowanie, trzymamy lewą krawędź, odpuszczamy hamulec, schodzimy do prawej krawędzi. Tutaj na drugim kółku pojedziemy troszkę odważniej. Dokręcamy ciasny prawy i już delikatnie gazem poszerzamy na zewnątrz. Przejście do prawej, pełny ogień na prostych kołach. Trzymaj, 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 trzymaj. Mocne hamowanie, mocne jeszcze. Odpuszczamy do lewej, poszerzamy na zewnętrzną delikatnie gazem. Trzymaj prawą. Bez hamowania krótki lewy, przechodzący krótki prawy. Też bez hamowania, lekkim gazem, krótki lewy, poszerzamy do środka, coraz więcej gazu, coraz więcej. I mamy teraz taki lekki skos, przecinamy na wprost i kręcimy. Dobra. Krótko do prawej i wjedziemy na kolejne okrążenie, gaz. Trzymaj lewą, uwaga na nasyp. Dohamuj, odpuść, zacieśniamy prawy. Odprostowujemy, odprostowujemy, żeby przestały piszczeć koła. Dobra, i jedziemy. Delikatnie do prawej, proste koła, gaz. Nie przejeżdżamy tak jak Audi, tylko my wracamy do właściwej nitki, lewo, prawo, lekko gazem, lekko gazem, stabilizujemy go. Do prawej krawędzi gaz. Dohamowanie mocniejsze, odpuszczamy do lewej. Trzymaj lewą krawędź, trzymaj maksymalnie długo lewą, jeszcze, jeszcze trzymaj lewą i teraz do prawej. Odprostowujemy na zewnątrz, pełny gaz. Bardzo ładnie.
Trzymaj jeszcze, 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 jeszcze. Zaczynamy hamować. Coraz mocniejsze hamowanie. Zwiększamy siłę hamowania. Mocno, mocno, mocno. Dokręcamy prawy, odprostowujemy do zewnętrznej i z gazem do prawej, tak jak auto. Trzymaj, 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 trzymaj. Mocne hamowanie, mocne, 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 mocne. Odpuszczamy do lewej. Odprostuj, odprostuj. I teraz schodzimy do lewej krawędzi. Tutaj zaczyna piszczeć opona i przód zaczyna się robić nerwowy. Delikatne odprostowanie stabilizuje pojazd.
Dobra.
Ale wiesz, nie jako błąd, tylko wiesz, no też się uczysz, tak?
No, drugi przejazd.
Jedziemy sobie tutaj lewy skos, także bezstresowo. Do prawej krawędzi i my jedziemy na trzecie, ostatnie okrążenie, także gaz. Trzymaj lewą krawędź, mocne hamowanie, mocne hamowanie. Odpuszczamy hamulec, zacieśniamy prawy, prostujemy koła pod szczyt. Trzymaj tą prawą krawędź i gaz. Dobrze. Do lewej, do prawej, lekkim gazem, nie hamujemy, nie hamujemy, żeby nie zaburzyć balansu przedniej osi. Mocne hamowanie. Mamy to. Super. Mocne hamowanie. Zacieśniamy prawy, odprostowujemy do lewej, proste koła, gaz. Trzymaj, trzymaj, trzymaj. I zaczynamy hamować. Stopniowo coraz większa siła, coraz większa siła. Schodzimy do prawej. Mocne hamowanie, zacieśniamy prawy. Odprostowujemy na lewą stronę. Pełny gaz. Trzymaj, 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 trzymaj. I mocne hamowanie, mocne hamowanie. Puszczą nas. Uważaj, nie wyprzedzamy.
No, tak.
Stój, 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 stój. Nie wyprzedzamy.
Hamuję.
Dopóki nas oni nie zauważą, dobra. Ale tutaj za bardzo nie ma gdzie.
Nie mam tutaj przestrzeni.
No właśnie, o, dobra, zostawiają nam przestrzeń do prawej, do prawej, do prawej, ciaśniutko, ciaśniutko.
Można prawym?
O, dobra.
Dobra.
Nie lubię takich ciasnych zakrętów do wyprzedzania, ale...
Przede wszystkim to było bardzo złe miejsce na wyprzedzanie. Moim zdaniem.
No ale wiesz, wykorzystaliśmy to w miarę okej. Do prawej, no i teraz kończymy, czyli lewy i lewy i ostatnia prosta, dokładnie.
Tutaj do lewej.
Śmiało gaz, ostatnia prosta. No i mocne hamowanie, odpuszczamy hamulec, nawracamy. No i tu już powolutku w alejce podjeżdżamy sobie do samego przodu, gdzieś tam śmiało.
I chcemy za Gallardo, czy...
A jak chcesz, możemy za niebieskim Gallardo. Dokręcamy do prawej. No i hamulec, parking.
Bardzo dobry przejazd, dziękuję. Kurde.